Ostatecznie nie ma recepty na bezproblemowy Kościół. Ostatecznie nie ma recepty na bezproblemowy Kościół, poza tą jedyną, jaką dał w swoim słowie Bóg. Bo niekiedy słyszymy słowa krytyki pod adresem dzisiejszego chrześcijaństwa, że kiedyś, na początku to Kościół był inny, pełen ducha, radości. Wspólnota i miłość wzajemna chrześcijan były tak silne, że nawet nikt nie nazywał swojego to, co posiadał, bo wszystko mieli wspólne. Ale takie wyidealizowane patrzenie na wczesny Kościół nie bierze pod uwagę tego, że to samo Boże Słowo, oprócz zapewnień o wysokiej jakości życia nawróconych, ma też liczne świadectwa ogromu problemów, grzechów, tarć między stronnictwami, z jakimi borykali się wtedy wyznawcy Chrystusa. Zapomina się czasem, że wspólnota majątku i sprzedawanie swoich posiadłości dla wsparcia Kościoła były fenomenem zasadniczo ograniczonym do Kościoła wspólnoty w Jerozolimie. A krytycy to nawet mówią, że ci w Jerozolimie wierni najpierw posprzedawali swoje nieruchomości, majątki, a potem głód cierpieli, tak że Kościół musiał organizować zbiórkę na tych potrzebujących świętych w Jerozolimie. Jednak z drugiej strony to było dość opatrznościowe, bo przecież po ukamienowaniu Szczepana oni byli prześladowani, wypędzeni z Jerozolimy, być może i majątki swoje potracili, a tak to przynajmniej przez jakiś czas Kościół mógł się utrzymać. Było to wsparcie wspólnoty. Dziś mamy tekst podsumowujący służbę apostoła Pawła względem Kościoła w Efezie. Z informacji tam zawartych, może tak trochę mimochodem, dużo dowiadujemy się na temat służby apostoła Pawła, jak ona wyglądała. I możemy nauczyć się wielu ważnych lekcji. Lecz zanim zgłębimy ten tekst, pomódlmy się o Boże prowadzenie. Panie Boże, tak jak już wspominaliśmy, mamy do czynienia z natchnionym, pochodzącym od Ciebie, świętego, mądrego, wszechwiedzącego, prawdomównego, żywego Boga tekstem. I chcemy ten tekst traktować poważnie. Ale Ty, jeśli nie włożysz nam go do serc, jeśli Ty nie rozświecisz nam jego znaczenia, nie wyjaśnisz, to przejdziemy koło niego obojętni. Prosimy Cię, nie dopuść do tego. Przemień nas przez te słowa. Dla chwały Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. I przeczytamy z Dziejów Apostolskich, rozdział dwudziesty od siedemnastego wersetu do końca. dwudziesty rozdział Dziejów od siedemnastego.
A posławszy z Miletu do Efezu, apostoł Paweł, wezwał starszych zboru. A gdy stawili się u niego, rzekł im: wy wiecie od pierwszego dnia, gdy stanąłem w Azji, jak byłem przez cały czas z wami, jak służyłem Panu z całą pokorą wśród łez i doświadczeń, które na mnie przychodziły z powodu zasadzek Żydów. Jak nie uchylałem się od zwiastowania wam wszystkiego, co pożyteczne, od nauczania was publicznie i po domach, wzywając zarówno Żydów, jak i Greków do opamiętania się przed Bogiem i do wiary w Pana naszego Jezusa. I oto teraz, zniewolony przez Ducha, idę do Jerozolimy, nie wiedząc, co mnie tam spotka. Prócz tego, o czym mnie Duch Święty w każdym mieście upewnia, że mnie czekają więzy i uciski. Lecz o życiu moim mówić nie warto i nie przywiązuję do niego wagi, bylebym tylko dokonał biegu mego i służby, którą przyjąłem od Pana Jezusa, żeby składać świadectwo o Ewangelii łaski Bożej. A teraz oto wiem, że już nigdy nie będziecie oglądali oblicza mego, wy wszyscy, wśród których bywałem, głosząc Królestwo Boże. Dlatego świadczam przed wami w dniu dzisiejszym, że nie jestem winien niczyjej krwi. Nie uchylałem się bowiem od zwiastowania wam całej woli Bożej. Miejcie pieczę o samych siebie, o całą trzodę, wśród której was Duch Święty ustanowił biskupami, abyście paśli zbór pański nabyty własną jego krwią. Ja wiem, że po odejściu moim wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając trzody. Nawet z pomiędzy was samych powstaną mężowie mówiący rzeczy przewrotne, aby uczniów pociągnąć za sobą. Przeto czuwajcie, pamiętając, że przez trzy lata we dnie i w nocy nie przestawałem ze łzami napominać każdego z was. A teraz poruczam was Panu i słowu łaski Jego, które ma moc zbudować i dać wam dziedzictwo między wszystkimi uświęconymi. Srebra ani złota, ani szaty niczyjej nie pożądałem. Sami wiecie, że te oto ręce służyły zaspokojeniu potrzeb moich i tych, którzy są ze mną. W tym wszystkim pokazałem wam, że tak pracując, należy wspierać słabych i pamiętać na słowa Pana Jezusa, który sam powiedział: bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. A to powiedziawszy, padł na kolana swoje wraz z nimi wszystkimi i modlił się. I powstał płacz wielki wśród wszystkich, a rzucając się Pawłowi na szyję, całowali go, bolejąc szczególnie nad słowem, które wypowiedział, że już nigdy nie będą oglądali jego oblicza. I odprowadzili go na statek. Apostoł Piotr mówi, uschła trawa i kwiat opadł, ale słowo Pana trwa na wieki. Zwiastowanie całej woli Bożej.
Czujność wierzących, upominanie ze strony przywództwa, bliskie więzi między braćmi i siostrami, modlitwa oraz powierzenie Kościoła Panu i Słowu Jego łaski, oto, co Bóg przygotował jako środki do zapewnienia zdrowia wspólnot wierzących. Czyli zwiastowanie całej woli Bożej, czujność wierzących, upomnienia płynące od przywództwa, bliskie więzi między braćmi i siostrami, modlitwa oraz powierzenie Kościoła Panu, Słowu Jego łaski, to są środki zapewniające zdrowie. Niczego nowego nie wymyślimy. Niczego lepszego nie wymyślimy. Peter Wagner, zmarły w dwa tysiące szesnastym roku, był byłym profesorem misjologii w seminarium Fullera. Już jakiś czas temu sygnalizował pojawienie się tak zwanej nowej apostolskiej reformacji. Jest to zrzeszający wierzących z różnych denominacji ruch, który głosi odnowienie wszystkich urzędów w Kościele, o jakich czytamy w liście do Efezjan cztery jedenaście, gdzie obok pasterzy, ewangelistów i nauczycieli wymienieni są apostołowie i prorocy. Co bardzo niepokojące, w ruchu tym sugeruje się odejście od klasycznego porządku w Kościele z liczeniem się z przywództwem starszych zarządzających, starszych nauczających, a zastąpienie tego posłuszeństwem owym apostołom i prorokom, co już prowadziło do niejednego nadużycia władzy i wystawienia Kościoła na niebezpieczeństwo ulegania silnym liderom pozbawionym praktycznie jakiegokolwiek systemu opieki duszpasterskiej i kontroli nad ich życiem, nad ich przekonaniami i tym, co głoszą. A dzisiejszy fragment w kontraście ukazuje nam serce apostoła zatroskanego o przyszłość wspólnoty efeskiego Kościoła, w rozwój której włożył wiele wysiłku, troski, a o którą wie, że już opuszcza na dobre, już nigdy się z nimi nie zobaczy. I teraz, czy apostoł Paweł odchodząc mówi, nie martwcie się, po moim odejściu przyślę wam innego superapostoła albo proroka. Nie będziecie musieli godzin spędzać na studiowaniu Bożego Słowa, nie będziecie musieli wracać do tego, co wam mówiłem, bo ci właśnie, czy apostoł czy prorok, wszystko wam powiedzą, oni was poinstruują, wami pokierują. Czy tak zrobił? Nic z tych rzeczy. Słowo, pełnia słowa głoszonego przez apostoła, plus bliskie więzi miłości, upomnienia i w modlitwie powierzenie Kościoła Panu i Słowu Jego łaski. To są środki, które Bóg przeznaczył dla uchronienia swojej trzody przed niebezpieczeństwami, wieloma niebezpieczeństwami, a nawet, jak to jest powiedziane, wilkami drapieżnymi, czyli złymi przywódcami, którzy pojawiają się w Kościele. A niektórzy w tamtym czasie to już nawet zasiadali w szeregach wiernych.
Zacznijmy może od lekcji mówiącej o poziomie oddania przywódców Kościoła. Nie tylko lokalnej wspólnocie, ale w szerszym znaczeniu Kościoła jako całości. Po prostu sprawie Królestwa Chrystusowego na ziemi. Czytamy o, werset osiemnasty, obecności apostoła wśród wiernych. Wy wiecie od pierwszego dnia, gdy stanąłem w Azji, jak byłem przez cały czas z wami. Biblia Ekumeniczna oddaje to tak. Wiecie, jak żyłem wśród was przez cały czas od pierwszego dnia. Wszystko jedno. Idea jest taka sama, że życie apostoła było jak otwarta księga przed wierzącymi. Każdy mógł ją czytać. Zatem zdawać by się mogło, że to jest tak prosta rzecz. Stała obecność, dostępność apostoła, a jednak jest to wymienione na pierwszym miejscu. Oczywiście święty Paweł był apostołem, miał nieco inne zadania, nieco inne powołanie niż dzisiejsi starsi, ale jeśli on znajdował czas i okazję dla wiernych, by być dostępnym, jego życie było jawne przed nimi, to tym bardziej dzisiejsi starsi lokalnych kościołów też powinni być w podobny sposób dostępnymi. Wynika z tego, że wszelkie modele superkongregacji, w których niektórzy ze pastorów czy starszych muszą być wręcz izolowani od wierzących, by być bardziej efektywnymi, bo tak dyktują normy pochodzące bardziej z zarządzania sprawnymi firmami niż z Biblii, to takie modele są wyraźnym, jawnym odejściem od zdrowych zasad, jakich naucza Boże Słowo. Starsi powinni być dostępni. Czytamy też o służbie pańskiej pełnionej wśród łez i doświadczeń z powodu zasadzek ze strony Żydów. Możemy czasem mieć myślenie, że starsi w Kościele na wzór właśnie takich filmowych superbohaterów powinni prezentować się zawsze od pozytywnej strony. Przecież oni powinni odnosić same sukcesy, czyż nie? Nie mieć gorszych dni. Jednak biorąc pod uwagę ludzką grzeszność, słabość i fakt, że działamy w atmosferze tego duchowego konfliktu, tej wojny, to jest rzeczą jak najbardziej spodziewaną, że będą powody do łez, będą negatywne doświadczenia, zawody, nawet zasadzki na nas zastawiane. Przywódcy w Kościele powinni być jak najbardziej autentyczni, by inni wierzący widzieli, z jakimi borykają się problemami, jakie emocje im towarzyszą i jak te problemy rozwiązują. Mamy nadzieję, że w wierze. A kiedy to apostoł był poruszony do łez? Już w tym fragmencie mamy wspomniane, że wierzących w Efezie przez trzy lata we dnie i w nocy nie przestawał ze łzami napominać każdego z nich.
To słowo napominać niesie w sobie ideę wkładania do umysłów, ostrzegania, nawet łagodnego karcenia. Jemu najwyraźniej na nich zależało. Zależało na zdrowiu Kościoła. Zależało na chwale naszego Boga, że był poruszony aż do łez, gdyż coś szło nie tak. Ze łzami w oczach upominał braci. Ale apostoł też mówi o łzach, gdy wspominał sytuację pewnego grzesznika w Koryncie, gdy po raz drugi w jego sprawie pisał do tego kościoła. Drugi list do Koryntian dwa, cztery do pięć. Albowiem pisałem do was z głębi utrapienia i zbolałego serca, wśród wielu łez, nie abyście zostali zasmuceni, lecz abyście poznali nader obfitą miłość, jaką żywię dla was. Jeśli tedy ktoś zasmucił, to nie mnie zasmucił, lecz poniekąd, by nie powiedzieć za wiele, was wszystkich. Świętego Pawła nie tylko zasmucała powaga grzechu tego człowieka, ale i brak właściwej reakcji, dyscypliny, z jaką tego typu postępowanie powinno się natychmiast spotkać ze strony Kościoła. Czyli w sumie widzimy, że tutaj obraz apostoła, nawet emocjonalnie zaangażowanego w losy poszczególnych wierzących, tego, któremu naprawdę zależy na dobru Kościoła. I on nie płakał nad sobą, choć częstokroć przechodził straszne doświadczenia. On płakał nad innymi. A więc mamy tu już pierwszą lekcję. Kontakt przywódców w Kościele z wierzącymi, ich przeźroczystość są kluczowe dla zdrowia całej wspólnoty. Mówi też on w, w tym urywku o nieuchylaniu się od zwiastowania, czy głoszenia wszystkiego, co pożyteczne, od nauczenia was publicznie po domach, wzywając zarówno Żydów, jak i Greków do opamiętania się przed Bogiem i do wiary w Pana naszego Jezusa. Święty Paweł zaznacza, że nie uchylał się od głoszenia wszystkiego, co pożyteczne. Biblia Tysiąclecia oddaje to mocniej. Jak nie uchylałem się tchórzliwie od niczego, co pożyteczne. Także przemawiałem i nauczałem was publicznie po domach. Zwrot nie uchylałem się sugeruje, że mogłoby być wygodniej apostołowi czasem niektóre tematy w nauczeniu prawd biblijnych pomijać. Właśnie z tchórzostwa, żeby nikogo nie uraziły, aby się czymś nie narazić na jakieś prześladowanie. Nie. Apostoł tak był oddany trzymaniu się pełni Bożego objawienia, że bezkompromisowo głosił wszystko, co miał objawione. Czy to będzie nauka o dziewiczym poczęciu Pana, czy o pojednaniu Żydów i pogan w Chrystusie, co było gorącym tematem wtedy, czy też o grzechu, sądzie i potępieniu, co jest niepopularne dziś. A dzisiaj dodalibyśmy jeszcze o roli kobiet i mężczyzn w kościele i domu, o stworzeniu świata i globalnym potopie, jak je opisuje Biblia, o dwóch płciach stworzonych przez Boga i granicach wyrazu dla ludzkiej seksualności i tak dalej.
Z tego płynie naturalny wniosek, że nie zawsze podczas kazań usłyszymy akurat to, co nas najbardziej interesuje, albo z czym się akurat najbardziej zgadzamy, albo zgadza nasza kultura wokół nas, w której wyrośliśmy. Bo w Kościele staramy się głosić wszystko, co jest pożyteczne. Pamiętajmy, że może właśnie ten temat, który teraz Ciebie nudzi, będzie w przyszłości bardzo kluczowy dla Ciebie. Przyda się w najmniej spodziewanym momencie. Dlatego warto uważnie słuchać i przyswajać wszelkie tematy, które Słowo Boże porusza. Bardzo ciekawe jest, że w tym samym fragmencie powraca temat uczenia wszystkiego. W wersetach dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. Dlatego oświadczam przed wami w dniu dzisiejszym, że nie jestem winien niczyjej krwi. Nie uchylałem się bowiem od zwiastowania wam całej woli Bożej. Trochę mogłoby zastanawiać, że święty Paweł mówi, że nie jest winny niczyjej krwi. Czyli co, że nie jest mordercą? Że nikogo nie wydał na przykład Rzymianom? Nie, raczej chodzi o to, co mamy w następnym wersecie. Nie uchylałem się bowiem od zwiastowania wam całej woli Bożej. Jak to Jan Kalwin zauważa w swoim komentarzu, koresponduje to z tym, co Bóg powiedział o roli proroka Ezechielowi, prorokowi Ezechielowi. W trzecim rozdziale proroctwa Ezechiela, w osiemnastym wersecie czytamy: Jeżeli powiem do bezbożnego, na pewno umrzesz, a ty go nie ostrzeżesz i nie powiesz, aby bezbożnego ostrzec przed jego bezbożną drogą, tak abyś uratował jego życie, wtedy ten bezbożny umrze z powodu twojej winy, ale ja uczynię cię odpowiedzialnym za jego krew. Czyli głoszenie całej Bożej nauki jest zasadniczym sposobem ostrzeżenia bezbożnego przed nadchodzącym Bożym Sądem. Jeśli to przesłanie byłoby łagodzone, rozcieńczane, groźba sądu i potępienia pomijana, to dokładnie, czy to apostoł Paweł, czy dowolny kaznodzieja po nim, winni oni by byli krwi tego człowieka, czyli wyroku, jaki mu grozi. Apostoł narodów wyraźnie więc pokazuje, że w jego służbie ostrzeganie tych, którzy nazbyt lekko podchodzili do kwestii grzechu i opamiętania się, to było kwestią priorytetową, niepodlegającą negocjacji i łagodzeniu. Werset dwudziesty pierwszy. Wzywając zarówno Żydów, jak i Greków do opamiętania się przed Bogiem i do wiary w Pana naszego Jezusa. Warto odnotować opamiętanie, nawrócenie do Boga i wiary w Pana Jezusa, że apostoł wzywał nie tylko Greków, bo to było oczywiste, oni byli czcicielami innych bożków, ale i ludzi spośród żydostwa. Pomyślmy, z dziada pradziada Żyd, obrzezany, sądzący, że trwa w przymierzu ojca Abrahama, ale jednak dopóki taki Żyd nie złożył swej ufności w Panu Jezusie, musiał być wzywany do nawrócenia.
Jest to współczesna analogia do osób wychowywanych w domach wierzących. Niektórzy wyrastają w środowisku chrześcijańskim, a jakże ochrzczeni za młodu, czy później. Jednak mogą z dnia na dzień żyć jak niewierzący. Wtedy rodzice, starsi, przyjaciele w kościele powinni głosić im konieczność opamiętania się, nawrócenia. Pamiętam, że Żydom także należy głosić Ewangelię nawrócenia, bo w którymś momencie przeczytaliśmy o kontrowersji tam na południu Stanów, że Kościół baptystyczny południowy był oskarżony o to, że wzywa Żydów do nawrócenia się do Chrystusa. Jak oni śmią narzucać swoją religię, swoją wiarę? No oczywiście powinni głosić nawrócenie etnicznym Żydom, bo poza Jezusem nie ma przebaczenia. A więc tu lekcja druga. Głoszenie konieczności nawrócenia, przestrzeżenie grzesznika przed zbliżającym się sądem jest niepodlegającą dyskusji cechą zdrowego Kościoła. Niezależnie od tego, jak niepopularną w dzisiejszych czasach jest to mową. Czytamy tu dalej, że apostoł był przynaglony przez ducha, by udać się do Jerozolimy. Wiele tłumaczeń sugeruje, że to Duch Boży niejako zniewolił, związał wewnętrznie apostoła, by ten udał się do Jerozolimy. Ale wtedy wyglądałoby na to, że Duch Święty czyni rzeczy sprzeczne. Bo z jednej strony zniewala Pawła, żeby szedł do Jerozolimy, a z drugiej strony przestrzega przez proroków, by tam nie szedł. Jak to czytamy w Dziejach dwadzieścia jeden cztery. I odszukawszy uczniów, pozostaliśmy tam siedem dni, a niektórzy za sprawą Ducha, dosłownie przez Ducha, mówili Pawłowi, żeby nie szedł do Jerozolimy. Czyli jak? Najpierw Duch związuje apostoła, by poszedł do Jerozolimy, a potem ten sam Duch mówi, by nie szedł? Oczywiście Duch Święty niczego podobnego nie czyni. Jest to po prostu miejsce, jedno z miejsc w Nowym Testamencie, kiedy tłumacze zbyt szybko widzą osobę Ducha, gdyż słowo duch po grecku pneuma jest użyte w innym znaczeniu. Tutaj jest użyte w sensie psychologicznym. Tak czytamy właśnie w Dziejach Apostolskich dziewiętnaście dwadzieścia jeden. A gdy się to dokonało, postanowił Paweł w duchu, aby przeszedłszy Macedonię i Achaję, szedł do Jeruzalemu, mówiąc, iż potem, gdy tam będę, muszę i Rzym widzieć. Tak oddaje to Biblia Gdańska, że apostoł Paweł postanowił w duchu, dosłownie, tak jest w Grece. Natomiast Biblia Warszawska już dokonuje pewnej interpretacji i mówi, że Paweł postanowił za sprawą ducha, właśnie sugerując, że duch go do tego zmotywował. A to chodziło o Pawłowego ducha, w sensie, że się zawziął, by pójść do Jerozolimy. Czyli uważajcie, nie w każdym miejscu, gdzie pada słowo duch, na pewno mamy osobę ducha. Są miejsca, gdzie oczywiście jest. Podobnie też słowo duch jest użyte w sensie psychologicznym o naszym Panu Jezusie. Na przykład, kiedy On rozradował się w duchu i zaczął wysławiać Pana Boga. No to w swoim wewnętrznym duchu. Albo wzruszył się w duchu nad grobem Łazarza. To było właśnie mówione w sensie psychologicznym o wnętrzu Pana Jezusa. I choć Duch Pański przestrzegał apostoła narodów, to ten Pan Bóg pozwolił mu realizować jego zamiar, ten jego upór i ochronił go pomimo tego właśnie zawziętości apostoła. Zatem mamy tu trzecią lekcję w pewnym sensie pociechy, że nawet jeśli w życiu uprzemy się, by realizować coś, co nie jest grzechem samo w sobie, ale słyszymy rady ze wszystkich stron, że to nie jest najlepsze rozwiązanie w naszym przypadku, a jednak uprzemy się przy swoim, to i tak Pan Bóg nas nie opuszcza. Choć jakieś konsekwencje tego wyboru mogą nas dotknąć. Jak na przykład na apostoła Pawła padł gniew niezadowolonych z niego Żydów. Pismo mówi na przykład, żeby nie pobierać się z osobą niewierzącą. No ale powiedzmy, jakiś chłopak uprze się, że się chce ożenić z wierzącą dziewczyną, ale wszyscy widzą, że to nie jest dobre, dobre dobranie. No i co? No nie zgrzeszy, jak się pobierze, ale później najwyżej będzie wzdychał. Albo ona będzie wzdychała. Więc Pan Bóg będzie z nimi. Natomiast lepiej jest słuchać i nie zawzinać się. Jeszcze dużo lekcji moglibyśmy z tego fragmentu wyciągnąć. Skupmy się na jeszcze jednym temacie. Nadrzędnym życiowym celem. dwudziesty czwarty werset. Lecz o życiu moim mówić nie warto i nie przywiązuję do niego wagi, bylebym tylko dokonał biegu mego i służby, którą przyjąłem od Pana Jezusa, żeby składać świadectwo o Ewangelii łaski Bożej. Jak inna to jest perspektywa względem tego, co oferuje ten świat. Jak inna to jest perspektywa od tego, co oferuje ten świat. O życiu moim mówić nie warto? Nie przywiązuję do niego wagi? Przecież dziś przywiązuje się niemal wyłączną wagę do swojego życia, do swoich potrzeb, do swojej samorealizacji, komfortu, spełnienia swojej przestrzeni i tak dalej. Nie warto mówić o własnym życiu?
Jak w tym słynnym dowcipie o dwóch paniach w kawiarni, jedna mówi, no dobrze, ja już się dość nagadałam o mnie, teraz ty, ty powiedz, co o mnie myślisz. No. Nie mówić o własnym życiu to jest zupełnie pod prąd naszej kultury. Nasz apostoł miał zupełnie inny cel wyznaczony w życiu od ludzi swojej epoki. Zupełnie inny. Czytamy tu o biegu i służbie przejętych od Pana Jezusa. Ten wykształcony faryzeusz mógł zrobić karierę w Sanhedrynie, ale nie. On przejął od Pana służbę i był posłuszny temu powołaniu. Lata temu poznaliśmy w stolicy małżeństwo misjonarzy z U S A. To oni zachęcili nas do przystąpienia, przyłączenia się do obecnej misji, w której służymy. Razem mieliśmy zakładać w przyszłości nowoczesny, ewangeliczny zbór w stolicy. Oni wyjechali na urlop tak zwany sabatowy, by popracować nad pewnymi problemami natury rodzinnej z przeszłości, które się ujawniły. W trakcie okazało się, że problemy są głębsze niż myśleli, więc muszą pozostać kolejny rok w Stanach. My już byliśmy w tej misji, już byliśmy sami, no ale współpracowaliśmy tam z kościołem w Gdańsku. Kiedy trzeba było znów przedłużyć terapię na trzeci rok, oni stwierdzili, no to już nie jest fair wobec naszych wspierających, nie jesteśmy zaangażowani, nie jesteśmy na polu misyjnym, no to muszę poszukać po prostu zwykłej pracy. Ale po tak długiej przerwie, jaką spędził tutaj na polu misyjnym, chociaż miał zaliczone studia inżynierskie, miał ukończone seminarium, nie mógł znaleźć pracy. W końcu znalazł zajęcie jako pracownik napełniający paliwem samoloty na lotnisku. Jego studia były związane z, lot-, z lotnictwem, z samolotami, a on teraz napełniał zbiorniki paliwa. Zwykła, ciężka, fizyczna praca. Jednak kiedy spotkaliśmy się, powiedział, że on teraz tylko pragnie, by dokończyć swojego biegu dobrze. By dokończyć swojego biegu dobrze. Nie zraził się tym, że coś mogło pójść nie tak, jak marzył, ale przyjął od Pana, że jego obecną rolą, powinnością jest utrzymać rodzinę, dostarczyć duchowego przywództwa, opieki i nie przejmował się tym, co powiedzą o nim koledzy, znajomi ze świata. On patrzył na Jezusa. Chciał dokoń-, dokonać swojego biegu. Do jakiego zadania wezwał ciebie Pan, siostro, bracie? Nie zrażaj się, jeśli jest ono niedoceniane. Bycie ojcem, matką, dobrym małżonkiem, pracownikiem, uczniem, dobrym prezbiterianinem czy ewangelicznym chrześcijaninem, świadectwem o Jezusie w swoim otoczeniu. Dzisiejsze słowa z Dziejów Apostolskich zachęcają nas, abyśmy uczynili tym jednym z najwyższych priorytetów, by dokończyć naszego biegu dobrze.
Apostoł Paweł z pewnością nie znał skróconego katechizmu westminsterskiego, bo był napisany tysiąc sześćset lat później. Ale jego postawa jest świetną ilustracją odpowiedzi na pierwsze pytanie z tego katechizmu. Co jest nadrzędnym celem człowieka? Nadrzędnym celem człowieka jest chwalić, uwielbić Boga i radować się Nim na wieki. Nie zapominajmy o tym także w naszym życiu. Amen. Pomódlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za przykład apostoła Pawła, ale nade wszystko dziękujemy Ci za Jezusa, który żył w Pawle i w pewnym sensie, patrząc na to, co było z Chrystusa w Pawle, możemy uczy- uczyć się o Tobie, Panie. I my chcemy też być bardziej wpatrzeni nie w okoliczności, w opinię innych, ale na spokojnie brać udział w tym biegu, wiedząc, że to jest bieg, wiedząc, że to jest walka duchowa i dokonać naszego biegu dobrze. Panie, chcemy bezkompromisowo głosić Twoje słowo, chcemy nie omijać tematu nawrócenia, pokuty, nawet wobec naszych bliskich, którzy nie chcą tego słuchać. A Panie, daj nam mądrość tylko jak i kiedy, we wrażliwy i taktowny sposób powiedzieć prawdę, która może dać życie tym, którzy zmierzają teraz na potępienie. Panie, modlimy się o to, żebyś pobłogosławił nasze wysiłki teraz, kiedy lato już jest za pasem, kiedy będziemy mieli dużo więcej kontaktów z ludźmi, aby oni widzieli w nas Chrystusa i żeby oni słyszeli od nas prawdę Chrystusową. Amen.